Siema, dzisiaj Wam zaprezentuję wkrętarkę fatmax, Stanley fatmax, a dokładnie model F M C sześć dwa pięć D dwa. Akumulatorki dwie amperogodziny, dwie sztuki. Jak widzicie, trzy lata gwarancji, ale pod warunkiem, że zarejestrujecie się na stronie W W W producenta. Gdy tego nie zrobicie, gwarancja jest dwa lata. No i co tutaj mamy w środku? Wkrętarka, akumulatorek i tu powinna być ładowarka, ale jest w innym miejscu, nie ma sensu jej przynosić. Ładowarka jak ładowarka. No i Wam opowiem pokrótce, jakie ona ma cechy, ta wkrętarka. Dobra, może zacznę od początku. Futerko bardzo solidne. Futerko mam na myśli uchwyt tutaj, bo tak to się potocznie nazywa. Spotkałem się również z takimi wkrętarkami z tej serii, które mają tutaj gumowany ten uchwyt, ale według mnie lepiej, gdy to jest metalowe, bo przynajmniej tak szybko się nie zedrze. Jak sami widzicie, już ta farba jest tutaj zdarta, bo podczas wiercenia o coś zahaczyłem. Co mamy tutaj dalej? Tutaj dalej jest sprzęgło od zera do dwudziestu dwóch i tutaj macie przełącznik, no po prostu włączenia udaru, że jak to sobie ustawicie na, na młotek, to macie udar, który bardzo fajnie działa. Tu mamy dalej przełącznik obrotów, jedynka, dwójka. Na jedynce jest od zera do czterystu obrotów, a na drugim biegu jest od zera do tysiąca sześciuset. Made in P R C, czyli oczywiście Chiny. Tutaj jak widzicie to jest metalowe, także powinno wytrzymać sporo. I co jest dalej? Dalej jest tutaj w środku silnik bezszczotkowy, który jest bardzo dużym plusem, bo nie powinno się to zepsuć szybko.
To mi się podoba. O to chodzi.
Tu mamy takie wystające elementy gumowe, które są bardzo przydatne w sytuacji, gdy robicie coś na dachu i położycie sobie wkrętarkę. Wtedy wam nie spadnie do rynny, tylko będzie się trzymała, bo to jest takie fajne, elastyczne. Także fajnie jest to przemyślane. Tu mamy dalej diodę doświetlającą, która według mnie jest umiejscowiona w złym miejscu. Lepiej, żeby była tutaj. Wtedy by fajnie wam świeciło od dołu, a świeci wam tak z tej pozycji i zobaczcie, jak to świeci. Widzicie? Świeci tylko od dołu. Lepiej, żeby to było tutaj, w tym miejscu, ta dioda. No ale i tak nie, nie ma źle. W miarę coś tam widać, jak wiercicie.
Co jest dalej? Dalej jest gumowy czarny uchwyt, który w miarę fajnie się trzyma, a nie tak jak w wielu wkrętarkach, że po prostu jest plastik twardy, który jest tylko wymalowany na czarno. Tutaj jest dalej guziczek, który wciskacie i widzicie, ile macie jeszcze baterii. To też jest fajne, jest bardzo to przydatne, gdy nie wiecie, kiedy ładować akumulatorek, a kiedy nie. No oczywiście on się wyłączy, jak już nie będziecie pracował, to wkrętarka nie będzie chodzić, ale lepiej zawczasu wiedzieć, ile jeszcze mamy mocy we wkrętarce, w baterii. No i co można powiedzieć o tych bateriach? osiemnastowoltowe, litowo-jonowe, dwie sztuki w zestawie, osiemnaście woltów. Akumulatorek się ładuje około godziny, także według mnie to jest bardzo szybko. No i jakie wady ma ta wkrętarka? Jest trochę ciężka. Albo ja jestem taki słaby.
Gej!
Dobra, zważę ją i się zaraz okaże, ile ona waży. Wyzerowane tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem gramów. O. Nie powiem wam, czy to jest dużo, czy mało, bo nie mam porównania. No i wada numer dwa. Ja pierdolę, już nie pamiętam, czy mówiłem wam o tym. Ale po prostu tutaj, gdy wiercicie, to sprzęgło na pierwszym biegu jest bardzo mocne. I gdy wkręcacie sobie mebelki, gdy skręcacie meble, to możecie sobie urywać gwinty w szafkach. No i pytanie na koniec, czy kupiłbym tą wkrętarkę jeszcze raz? Oczywiście, że tak. Dla amatora jest to rewelacyjna wkrętarka. Tylko z tym, że nie kupujcie jej w sklepie stacjonarnym, bo ja za nią zapłaciłem siedemset pięćdziesiąt pięć złotych, jak widzicie, albo nie widzicie, bo nie ma ostrości. O, teraz widać. siedemset pięćdziesiąt pięć. Gdy kupicie ją na Allegro, to zaoszczędzicie przynajmniej dwieście złotych, bo ona chodzi po czterysta pięćdziesiąt złotych na Allegro. No czyli nawet trzysta złotych mniej niż w takim normalnym sklepie. Aha, i jeszcze pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie, żeby było faktycznie trzy lata gwarancji, to musicie się zarejestrować na stronie producenta, bo w takim, w innym wypadku będzie normalnie dwa lata ustawowe. No to by było tyle. Super wkrętarka, polecam. Nara.